Gdzie Sonic? Gdzie Sonic? Trzeba zrobić, żeby uratować tego Sonika. Gdzie on jest? Tutaj. Tutaj on jest. Trzeba go, trzeba go ura, uratować. Nie to. Trzeba, trzeba zrobić najpierw to. Dobra, robimy to. Robimy to zadanie. Tak. Wchodzimy na tutaj. Start. Więc lecimy. Pyk. Tak. Start. Ui, ui, ja latam. Dobra, więc lecimy. Pyk. Dobra, dobra. Pewnie potem będzie z jakąś deską coś robienia. Nie wiem, bo coś y, z, z wyścigami, więc pewnie będzie deska. Na pewno. Jak muszę go uratować, to muszę. Pyk. I jej, ale fajnie się tutaj robi to wszystko. Co się tutaj dzieje? Ale dobra, więc lecimy. Tak, tutaj. Jest! Zrobiłem na tak, na to złoto. Na złoto zrobiłem, na złoto. Wszystko złote. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się złote. Wszystko, te, czego tylko dotknę, staje się złote. Staje się złote. O, to się stało złote. O nie, to się jeszcze stało złote. Co zrobić? To się stało złote. To się stało złote. Przynajmniej to się stało złote. Tutaj wszystko musi się stać złote. Wszystko powinno być złote, bo wszystko, czego tylko dotknę, staje się złote. Złote! A nie szare, nie kolorowe. Złote! Ale więc dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, widzowie. Tak, chodźcie. Gdzie wy w ogóle jesteście, widzowie, bo ja was tutaj nigdzie nie widzę. Nie wiem, gdzie wy jesteście, powiedzcie, widzowie, bo ja was tutaj nigdzie nie widzę. Tutaj was nie ma, tutaj was nie ma. To więc do kogo ja mówię w końcu? Do kamery, która ciągle kryje się za mną? Nie wiem. Ale więc dobra, lecę. Ej, tutaj. Za mną ciągle kryje się jakaś kamera. Może to są widzowie tą kamerą. Latająca kamera. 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 Ciekawe, gdzie są widzowie. Może tutaj?
What are you doing here?
Czemu ta kamera teraz jest nagle przede mną?
Me and Brian talking about you were trying to do some different things and bring some things to plant, but I need you to talk to her and I talk back.
Muszę ją dogonić. Chodź, chodź kamera. Idę do ciebie. A, muszę tutaj.
You know, Snoop,
Dobra. Nie wiem, do kogo ja w końcu muszę mówić, do widzów, czy do jakiejś kamery, która pojawia się ciągle za mną.
Your wig on tight.
Która nie wiem, co robi, nieważne pewnie.
Belt on and get ready for the ride of your life.
Pewnie, pewnie powiedzą, że nieważne, jak się zapytam, co robi tutaj ta kamera głupia.
'Cause I'm gonna take you to a whole nother dimension.
Ta głupia kamera! A może ona jest fajna, może tam są widzowie.
Reach it.
Widzowie, uratuję was, jak jesteście w tej kamerze.
Here,
Jesteście w telewizorze? A może w telefonie? A może w komputerze? A może w tablecie? A może w internecie? Nie wiadomo, bo ja na pewno jestem w Green Hills. W świecie, gdzie powstał Sonic. Ale więc dobra, lecimy. Wii. W końcu. Czemu? Czemu nie? To tak nie może być. Da, bo się patrzymy tą kamerę. Nie chcę być po drugiej stronie yy, telefonu, tabletu, ani komputera. Wolę być po, wolę być ciągle w swoim świecie. Co, jest, co jeżeli powstałem w lustrze? To jest lustro, to wszystko jest lustrem, nie wiem. Ale szklany świat. To już szklane wszystko? Nie wiedziałem. A więc dobra. Lecimy, lecimy. Widać, jakby to było szkło. To jest szkło, a ja przez to przechodzę jakoś. Nie wiem, to jest jakieś niewidzialne szkło. Proszę, proszę, proszę i proszę. Jej, jest! Jeszcze tylko dwa.
no beers, just stare through the atmosphere. D P, G C,
Na dwa wytrzymam jeszcze.
blow smoke with a
Ale na trzeciego to już nie wytrzymam.
commercial flight. I'm cool with the Neptune.
Ui, lecimy. Musi mi się udać. Kamera lata pewnie znowu tam na do, na górze, bo jej z tyłu nie ma nigdzie. Na pewno tak jest.
No, we can kick it tonight.
Ja cię kręcę. Nie wiem, gdzie jest ta kamera. Raz na dole, raz na górze, raz wszędzie. Raz. Może wszystko mnie tu nagrywa, nawet ten zegarek. Wszystko mnie nagrywa. Ui, dobra. Ratuję, ratuję cię, Sonic. Ratuję cię, ratuję cię, Classic Sonic number zero naście. Co ja mówię? Jestem jakimś dziwnym Tailsem, Classic Tails. Dobra, lecimy. Ostatni, ostatnie tylko, to jest ostatnie na pewno. To nie może tak być, że to nie jest ostatnie. To musi być ostatnie, po prostu musi. Ja Tails, być Tailsem. Moje ogony dwa są po prostu Tailsowe. Po prostu na, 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 na nich się lata. Po to one są.
Nie chcę, znaczy, bo mnie kamera, bo, bo kamera się na mnie patrzy i nie chcę, żeby kamera pokazywała, jak latam. O, latam! O nie, kamera zobaczyła, jak latam pewnie. Dobra, a więc lecimy. Bo tak nie może to być. Nie, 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 nie! A, jednak się udało, ale fajnie. Wychodzę. Teraz powinienem mieć deskę. O, mam. Mam tą deskę. Udało się. Ui, ała, to bolało. A masz. Hmm. Boost time na, na desce, ale fajne, dobra. Robię to. Najlepsza rzecz na świecie. A więc dobra, ja... Ała, co mnie uderzyło? To mnie uderzyło.
Ignacy najpierw czekał na znak, a teraz na naszych muzycznych falach.
To mnie uderzyło, nie wiem co. To mnie uderzyło? Nic mnie nie uderzyło.
Dziewiętnastolatek z Krosna wydał nowy singiel pod tytułem Samoloty.
Co? Co niby mnie uderzyło? Co?
To typowy letni hit pełen pozytywnych wibracji.
Te triki mnie uderzają? Wow, fajne są te triki.
Kawałek jest o podróży do bliskiej osoby przy akompaniamencie letnich brzmień.
E, o. Wow, uderzyłem się.
To także podróż po uczuciach, które towarzyszą w relacji na odległość i wielkiej chęci spotkania się z drugą osobą.
Już wiem, co mi to robi. To uderzenie, to uderzenie się. Jak ja się ciągle uderzam, to to się dzieje. Ała. Muszę zrobić pięćset trików. Muszę zrobić takich pięćset trików. Po co to? Po co to? Po co to? Po co? Ała! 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 A nic się nie stało. Ała! Ała! Nic się nie stało znowu. Ała, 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 ała! Co się tutaj dzieje? Fajne są te triki. Ui! Ała! Ała, to bolało, widzowie. Jaki widzowie? Przecież tutaj nikogo nie ma, co ja mówię. A może są tutaj? Kamera, widzę cię, kamera. Widzę, widzę, patrzę się na ciebie. Trzymam cię teraz w ręce. Moje oczy latają. Znaczy tylko jedno oko lata. Ale odkryłem sekret, ała. Fajna ta deska, taka mała i pasuje. Pasuje do mnie. Tylko że kurde, kurde, kurde. Kurde, nie wiem, jakie mam zadanie zrobić. To... Tak, to dobrze robię. Triki. Jakie słodkie małe ptaszki. Muszę je zdobyć. To są moi koledzy, te ptaszki pewnie. Będą. Będą tylko. Bo nie są, będą. Kiedyś. Może w następnym odcinku tej kamery. A może będę mówić widzowie. Bo, bo mi się tak podoba. Może ta kamera to są widzowie. Piszcie w komentarzach, których nie wiem, czy tutaj będą w ogóle. Jak w, jak w tamtym odcinku Kacper Koksa. Nie wiem, czy go znacie. Kamera, kamera, kamerameni. Kamerameni. Jesteście kamerameną. Jesteście kamera, kameramenem.
Bo jesteście w kamerze, w kamerze pewnie. A może, a może jesteście po prostu tutaj, widzowie. Tutaj, ze mną gracie. Raczej nie gracie, bo to nie gra. To jest prawdziwe życie Tailsa. Classic Tailsa, który robi jakieś dziwne atrakcje. On robi jakieś dziwne, a, a, dziwne atrakcje z, z tego, z, z kwietnika.
Wystarczy prosty gest i już wiesz, na co ma ochotę. Kinder Mleczna Kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki.
Z kwietnika.
Chłodny mleczny krem i miód.
Kwietnika. Robię jakieś dziwne akcje z kwietnika.
Pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami.
Z kwietnia po prostu. Robię akcje z kwietnia. Z kwietnia. Albo nie, z czerwca bardziej będzie. Bo na pewno nie z lipca, bo dopiero będzie lipiec.
Mleczna kanapka. Tak prosta, a tak pyszna.
Będzie.
Kocham kolory, dlatego razem z McDonald's stworzyłam uniwersalną kolory na
Dobra, tutaj jest tornado. Tor, tor, to jest tor, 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 tor.
błękitny, różowy, żółty. Po wyboru powinny być proste, a życie kolorowe.
U, fajna ta deska. Co to jest? O, fajne są te deski. Snow, Travel, Golem, Morfa, Fefa, Sif, Sio. Dobra, lecimy, lecimy!
Bardzo ją kocha.
Lecimy z tym Marianem! Marian, robię te triki, Marian, jak chciałeś, to robię te triki.
Kremowym nadzieniu i kulkami kokosa.
Marian! To ja, Tails! Marian, nie pamiętasz mnie?
Rafael.
Marian nie pamięta Tailsa.
Więcej niż tysiąc.
Marian! Gdzie ty jesteś, Marian?
Otwórz dzieciom drzwi do świata Harry'ego Pottera dzięki Kinder Joy.
Marian może spadł z McDonalda.
Cukrące kuleczki w pysznym mleczno-kakaowym kremie i nowa kolekcja Harry Potter Funko Pop.
Chyba go zwolnili z McDonalda, bo w ogóle nie, nie mówili o nim.
Tylko w Kinder Joy.
W końcu robię, robię setny trik.
Opakowania Kinder Choco w edycji limitowanej Lux Flash Challenge to laureaci promocji Dołącz do Akademii Siatkówki i poznaj najweselsze zabawy dla całej rodziny.
To mój setny trik, widzowie. Widzowie, widzowie, to już mój setny trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, niedziela.
Spotkania w kinderchoco kropka p l. Tutaj możemy podziwiać najcenniejsze prace artystów.
Jaka niedziela? Dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, niedziela, jedenasty, dziesiąty, wszystki, wszystki, setny, poniedziałek, wtorek,
Wszyscy mówili mi, że muszę grać na gitarze, by być gwiazdą rocka, ale spróbowałem Doritos i wydałem trójkąt.
środek, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, niedziela. Lecimy! Ui! Dzisiaj jest piątek w ogóle, bo zapomniałem.
Intensywny smak, mocne chrypnięcie.
Czwartek, nie, środa.
Doritos, tylko dla odważnych.
Środa, dzisiaj środa.
Słońce wydobywa to, co najlepsze w Lipton W pysznym połączeniu ekstraktu z herbaty i orzeźwiających owocowych smaków.
Ui! Ui! Ui, lecimy!
Dziel się słońcem.
Ui, lecimy, lecimy.
Hej, hej.
Ui! Lecimy, w ogóle to czemu ta deska jest taka mała?
Swoje foty, swoje odklejki swoje Teraz zamiast reklam w Może pojawić się właśnie
Nie przydałaby mi się jakaś mniejsza deska? C. A V co robi? Wow!
Maksimum smaku.
Po prostu muszę powiedzieć V, V. A teraz muszę powiedzieć Shift, Shift, Shift. Ała. A teraz muszę powiedzieć C. O, powiedziałem C. Powiedziałem C. Ała. C, C. C, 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 C. C. Dobra, lecimy z deską moją. Moją malutką deską, którą popłyniemy w świat Sonika. Co? Nie wiem, co ja tutaj w ogóle mówię. W ogóle to po co ja tutaj jestem w tym świecie? Przecież tu sama woda jest. A to nie jest woda, to nie jest woda. Pomyliłem się, bo to nie jest woda. Ui. Jakby to byłaby woda, to by, to by, jakby to była... O, woda, wielka fala tu leci. Wielka fala, wielka fala tsunami. Tsunami, wielka fala tsunami, wielka fala tsunami leci. Tu jest tsunami, widać, a lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, zrobimy te triki, ała, co się mnie boli. Właśnie to się triki robimy. A w ogóle to jak ty się tutaj nagle pojawiłeś taki duży, chłopie? Chłopie, czemu ty tutaj taki duży jesteś? Przecież tutaj jesteś dwóch, dwóch Soników. Co tutaj się dzieje? Jeden duży, drugi mały, trzeci, czwarty, piąty, ósmy. Patrzcie, tu jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, yy, szósty, nie wiem, siódmy, ósmy, dziewiętnasty, dwudziesty, milionowy, setny, nieskończony. Nie wiem, ile tu jest Soników w ogóle. Chyba nieskończoność.
Trzeba przez okno wypatrzyć.
Dobra, więc lecimy. O, wszystko czego tylko dotknę staje się złote. Ja jestem złoty, wszystko jest złote. Ta deska nie jest złota, bo ona jest jakaś taka samochodem jakby, widzowie. Ui, lecę do kamery. Wow, fajnie to wygląda z tyłu. Nie wiem, jak to wygląda z tyłu. Pewnie wy widzieliście, pewnie fajnie. Pewnie tam jest złoto. Powiedzcie w komentarzu, albo sam zdobędę. Zobaczcie ten film. Nie wiem gdzie.
Bo Ewa mówi, że czemu, czemu nie jedzie po tą dziewczynę.
Chyba na YouTubie. Więc... Hmm.
No bo po czwartej dopiero.
Hmm. Hmm. Hmm.
Po czwartej.
Dobra, więc widzowie, lecimy, ała.
Ona zawsze wychodzi piętnaście po czwartej z pracy i dopiero idzie do
Ała. A ja. O, a, i, i.
Tak jak Unia mówiła, myślałam, że
Ała. Nad wodzie mi się nie chce stać. Ała. Ała. I,
Prowadzenie konta firmowego i twoich przelewów są załatwione na zawsze.
Mm. Ała. Mm. Mm.
O!
Dobra. Ała.
No,
A. A. Próbujemy, próbujemy. Próbujemy, widzowie, zdobyć. To już mój y, prawie be, za niedługo będzie dwie, dwiesty, dwiesty. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dwa razy setny. Dwa setny. Dwusetny. To już mój jest dwu, dwusetny trik. Czekajcie, jeszcze nie. To jeszcze nie mój dwudziesty. Nie, to nie, to nie pomyliłem się. To jeszcze nie mój dwusetny. Mój dwusetny będzie zaraz. O, już jest dwusetny. Równy dwusetny. Trik. Dobra, więc lecimy, lecimy, lecimy. Ui, jak mocno poleciałem. Wow, spadnę z tej deski na pewno, nie. Jak się trzymam na tej desce jeszcze. Wow, co to jest? Woda, woda tu jest. Ała, bolało przed chwilą. Ała, znowu bolało. Hmm, hmm, a, lecimy. Pyk, ui. Dobra, lecimy. Pyk, pyk. Ui, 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 triki, triki, triki. Ała. Taka, takie mocne triki robimy. Ui, cio, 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 cio. Robimy takie triki. Aaaa! Kamera zaszalała chyba. Nie wiem, gdzie ja jestem, ale chyba w dobrym miejscu. Zgubiłem się. O, kółko, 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 ała. Kółko, ui. Nie, trzeba od nowa, tak, ui. A nie, nie zrobiłem, nie zrobiłem kółka. W ogóle to ja skończyłem te triki, czy dalej je robię? Dalej je robię. To jest mój dwusetny trik, jak mówiłem. A więc dobra. Ach, mocna to. Ui. Ała. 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 Dobra, dobra widzowie, dobra widzowie. A więc lecimy, dobra, dobra widzowie, więc lecimy. Sonic się ciągle tutaj pojawia. No i tsunami. Tutaj jest Sonic. Sonic, idę po ciebie. Sonic. Sonic, czemu ty taki ogromny? Nie wiem, czemu, ty taki, czemu oni tacy ogromni. A ja nie jestem taki ogromny. Ja jako jedyny taki malus, malusek. A jako jedyny taki malusek pytam się. Uj, deska boli. Deska boli mnie. Fajnie na dole tej deski. Fajnie, fajnie patrzy się na dół tej deski. Bo fajne jest na dole deska. Ale więc dobra, lecimy.
Dobra, dobra. Uj. A więc dobra. Dobra. Na razie nikt nie wygrał. U, nie, nie będę tego robić, bo to jest nudne. A ja tylko chcę uratować Sonika. Uj, dobra. Pyk. Pyk. Ała, to boli. Co się dzieje, że mnie to tak boli? Ała. Ej, dobra, dobra. Dobra, a więc... Dobra. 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 Nie. Ła. Dobra, to jest już mój trzysetny. Trzysetny. Prawie trzysetny. Czy prawie mój... O, to jest mój trzysetny trik. O nie, jeszcze dwie, dwa, dwa, setne, dwa setne triki. Dwieście trików jeszcze. To bardzo dużo. O, robaczek, robaczek. Uj, dobra, lecimy, lecimy. Dobra, dobra, dobra. Co to, po co to, to? Dobra. Ała. Ała. Dobra, nie wiem, który, które to zadanie od Sonika, ale więc dobra, robimy je. Ten Sonic jest bardzo ważny, musimy go uratować. Ui! Dobra, wchodzimy na to. Ui, jest, fajnie. O, jak to szybko było. Ała, aż się uderzyłem. Ała, znowu się uderzyłem. Ała, dobra, ała, znowu. Ała, znowu. Nie chcę się, ała. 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 Czemu ja mówię ciągle ała, jak się nie tak często uderzam? Ała. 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 Ała.
Dobra, więc robimy to. To już mój czterysetny. Prawie. Cztery, prawie czterysta, prawie czterysta zdobyłem. Ale dalej mogę zdobyć te czterysta. Dobra. Ech. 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 Ała. Ech, dobra. Ała. Nie, to tak być nie może. Ech. Dobra, za niedługo będzie trzeba tylko sto trików. To już za niedługo. Jeszcze dziesięć trików i jest, i jest jeszcze sto ileś trików potrzebne mi. Pewnie. Dobra, jeszcze sto trików. Prawie. Dobra, widzimy się, kiedy już zrobię to zadanie. trzy, dwa, jeden i...
Tak.
Uj, dobra widzowie, już. O nie, chciałem, żeby ten, ale dobra, za niedługo będziemy mieli. Już mamy, zrobiłem to zadanie. Wow, dobra. No nie, no to naprawdę ostatnie zadanie, nie gadajcie. Nie gadajcie widzowie, że to ostatnie zadanie. Znaczy powiedzcie widzowie, że to ostatnie zadanie. Proszę, żeby to było... Nie gadajcie widzowie, że to nie jest, czy to jest przedostatnie zadanie.
Ty, ty, w tym banku śląskim mnie namawiają, żebym założyła jakieś konto
Tak, to ostatnie zadanie, dobra. Muszę to robić. Nie, no nie da się wejść. O, to.
na siedem procent.
Dobra.
No to trzeba założyć na te nowe środki, co wpłyną, może założyć.
Dobra, mam to włączone.
No i ale będę musiała to normalnie
Pewnie mam włączone, nie wiem, ale chyba tak.
Tak, to normalnie. Przez trzy miesiące będzie siedem, a potem jest powrót znowu do półtora czy siedem procent.
Dobra. I więc zrobimy to. Dobra.
No tam wiesz, parę groszy na tym zyskasz, niewiele było, no ale zawsze to coś.
Pyk. Na razie sobie po tutaj, po, po ten, po, pobawmy się tutaj, widzowie.
No a to, co masz oszczędnościowe, to już trzeba zlikwidować.
Ui. Idę na dach tego czegoś.
To jedno.
To jest rakieta. To dopiero teraz zauważyłem, że to rakieta. Uj, dobra, idę na dach.
w ogóle na tym nie znam.
Co jest napisane? Co tu jest napisane?
No normalnie przenosisz, otwierasz i te wszystko, co masz, przenosisz na to konto, a później sobie normalnie za darmo przelewasz na to i możesz sobie dysponować, tylko że większy procent jest, no przez trzy miesiące, a potem
Racing. Mam, mam włączone? Tak. Pyk. A więc, dobra widzowie. Wchodzimy tutaj. Uj, mam włączone? Nie wiem, bo to w ogóle się nie chce. Chciałbym z Metal Soniciem.
Jak ty to planujesz rozliczać
Bo mi kazali z Metal Soniciem.
to,
wczasy?
Czyli taką, taką, takim Soniciem dziwnym, który, który se lata, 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 lata i
tak jak żeśmy mówili, ja płacę sobie wczasy, a jedziemy kupię ślub.
Co?
chce sobie latać.
No, no tak,
Co?
Mam wybrać mapę.
Nic takiego nie było.
Dobra, ta.
tak było ustalane.
Nie.
Ta mapa. Ta najlepsza.
Że co?
No to możemy na pół, no i dobra, dobra.
Z tym metal, metal, metal
Że ty płacisz cały czas.
No oprócz tego,
Soniciem.
Haha!
ale słuchaj, chodź, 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 ile ty zapłaciła?
Dobra.
No tysiąc pięćset.
No, a ja, a ja mam prawie